Rząd zamyka kina. Dzisiaj taka decyzja zapadła, że za dwa dni od siódmego listopada będą zamknięte kina, które de facto i tak są już zamknięte. Byłem dwa tygodnie temu, nie było prawie żywego człowieka. Teraz są dosłownie pojedyncze osoby. Być może po kolejnych miesiącach niedziałających kin już ich nie będzie, bo zbankrutują. Smutne jest to, co się dzieje. Tutaj kiedyś bywały tłumy, pełno ludzi, pełne sale. Teraz zieje pustką.